Masaż tkanek głębokich jest stosunkowo młodą metodą pracy z ciałem. Jest to rodzaj pracy, który przy zastosowaniu odpowiedniej biomechaniki i niewielkim nakładzie siły jest bardzo skutecznym bodźcem leczniczym. Jest to jedna z najskuteczniejszych metod leczenia mięśni, ścięgien, więzadeł i powięzi, co bezpośrednio oddziałuje na poprawę całego narządu ruchu. W masażu tkanek głębokich bardzo ważna jest biomechanika pracy, odpowiednia postawa i dobór prawidłowej pozycji masowanej w celu jak najlepszego dojścia do masowanego obszaru. Istotnym elementem jest dobór odpowiedniego stołu do masażu. I stół jest węższy, tym praca jest wygodniejsza. Dodatkowo używamy sporej ilości kształtek w celu dobrania prawidłowej pozycji ułożeniowej. Możemy użyć klinów pod barki, wałka pod stawy kolanowe, półwałka pod stawy skokowe, poduszki pod kark, czy nawet klinu do masażu kończyn dolnych w trakcie masażu brzucha i przepony. Przed wykonaniem masażu niezbędne jest postawienie prawidłowej diagnozy, gdyż ten rodzaj pracy ma jedynie zastosowanie w miejscach objętych chorobowo. Praca z tkankami głębokimi z góry nie narzuca ściśle określonych technik oraz ich kolejności. Jest to koncepcja pracy z ciałem, która pokazuje różne możliwości, a przede wszystkim uczy współpracować z tkanką masowaną. Podczas masażu wykorzysta się różne pozycje ułożeniowe, m.in. pozycję w leżeniu, siadzie czy nawet klęku. Ponadto bardzo często w masażu angażowana jest osoba masowana. Zaleca się wykonanie ruchów czynnych, dzięki czemu możliwa jest skuteczniejsza praca terapeutyczna. Masaż głęboki to metoda przykładająca duży nacisk na postawę masażysty. Nie jest możliwe prawidłowe wykonanie masażu tkanek głębokich bez przestrzegania zasad biomechaniki naszego ciała. Dzięki temu jest to zabieg, który nie obciąża stawów terapeuty, czyniąc go niezwykle przyjemnym masażem. Masaż tkanek głębokich to niezwykle ciekawy sposób leczenia, który daje wiele możliwości nie tylko jako odrębna metoda, ale także jako dodatek do innych masaży terapeutycznych.